Witam cię, moi widzowie!
Witam cię, moi widzowie.
Ej, Małgi, kot,
Ej, Małgoś, Małgi, kot,
chodź.
Co?
chodź.
Chodź, no, no
Chodź, no, no chodź, no
chodź,
kółko.
czekaj, tylko się uciszę.
Czekaj, tylko się uciszę.
Widzowie, ja gram na z Małgikot. Ona nic nie wie, więc ona nie pozwala mi nagrywać. Okej? Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję dzwonkiem. Dobra, Małgi.
Dobra, Małgi.
Gdzie jesteś?
Gdzie jesteś?
Tam, gdzie ciebie nie ma.
Aha.
A.
Dobra, chodź.
Dobra, chodź.
Ja idę.
Ja idę.
Ty, ja mam laga. Dobra, ja i a nie jakaś dziadka.
Dobra, ja nie. Jakaś dziadka.
Gdzieś.
Gdzieś.
Nie można siać. Ja muszę iść po dziadka auto.
Nie można siedzieć. Bo dziadka auto.
Jestem najlepszy.
Jestem najlepszy.
A właściwie to jak?
Właściwie to ja.
Ej, Małgikot.
Ej, Małgikot.
Mogę cię tak nazywać?
Mogę cię tak nazywać?
Czemu?
No nie wiem, tak mi się podoba.
No nie wiem, tak mi się podoba.
Lepiej.
Lepiej.
Szampana nie ma.
Szampana nie ma.
Szampana nie ma. Gdzie jest szampana?
Szampana nie ma. Gdzie jest szampana?
Gdzie?
Gdzie?
Auto nie może być.
Auto nie może być.
Przecież.
Przecież.
Co? Ja dostałem.
Co? Ja dostałem.
Ja dostałem.
Dostałem kawę darmową.
Dostałem kawę darmową.
Inkę.
Inkę.
A!
A!
Oż ty, mordę, pan.
Mordę, pan.
Moje autko! Nie zniszczyli auta.
Moje autko, nie zniszczyli autka.
Uciekamy!
Uciekamy wszyscy!
Dobra, nie.
Dobra, dobra, nie.
Panie.
Panie.
Ty, panie!
Ty, panie, panie.
Panie! O Jezus, nie!
O Jezus, nie!
Swoją żonę!
Kochałem twoją żonę!
Zabij, zabij, chodź tu!
Chodź tu!
Nie można?
Nie można?
Strzelaj mnie.
Strzelaj mnie.
Nie chcesz mnie?
Nie chcesz mnie?
To ja kocham ciebie.
To ja kocham ciebie.
Czekaj, nie wyciszę.
Czekaj, nie wyciszę.
Widzowie, zostawcie łapkę w górę. Ona i tak ja żartuję. To jest moja, nie wiem, to jest przyjaciółka. Po prostu cicho, udawaj, że nic, cicho, okej? Dobrze.
Dobrze.
Idę, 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 idę do dziadka.
Idę, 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 idę do dziadka.
Do dziadków.
Do dziadków
Ci.
Jak oni mają dużo HP?
ci.
Ej, masz coś do mojej siostry?
Ej, masz coś do mojej siostry?
Co?
Co jest? Oni mają dużo HP.
Co jest? Oni mają dużo chapy.
Ty, oni są zepsuci.
Ty, oni są zepsuci.
O, dziadkowina!
Dziadko wina!
Nie!
Nie!
Umierajcie.
Umierajcie.
To
To
Docina mi się komputer od zakupy go.
Ucinam się.
No i znowu ta sama postać,
To ta sama osoba. Musi być kujawka pewnie.
To ta sama osoba. Musi być kujawka pewnie.
która hakuje tą biedną grę.
Pewnie. Że ja.
Pewnie. Że ja.
Ej, a mam pytanie.
Ej, a mam pytanie.
No to je zadaj.
Ej, tu mam, ej, tu jest, ej, a masz burzę?
Ej, tu jest, ej, a masz burzę?
Sama?
Burzę.
Burzę.
Nie.
Dziadki, dziadki, ja też sobie zielony ryj.
Dziadki, dziadki, ja też sobie zielony ryj.
Ty to mam
Ty to mogli.
Mam, muszę kończyć, pa.
Muszę kończyć, pa.
Pa.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Zostawcie łapkę w górę i